Dzień dobry, dzisiaj temat niskie poczucie własnej wartości u dziecka. Jeśli czujesz, albo może niepokoi Cię to, że Twoje dziecko ma niskie poczucie własnej wartości, a może jest zbyt wrażliwe, proszę zostań i wysłuchaj do końca. Cześć, nazywam się Ewa Dawidziak i zapraszam na kanał Totalna Biologia a Dzieci. Czy wiesz, że Twoje samopoczucie, Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne mogą wpływać na choroby i nastrój Twoich dzieci? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. Słuchajcie, poczucie wartości. No kto odpowiada za poczucie własnej wartości? No, rodzice. Ale tak naprawdę najbardziej tutaj yy, ogromne znaczenie ma ojciec. Dlatego, że my z natury kobiety jesteśmy bardzo emocjonalne i tak zawsze, wiecie, niańczymy tutaj, tak podchodzimy bardzo mocno emocjonalnie, no bo to jest taka natura nasza, tak, kobieca. Natomiast jednak no, faceci są bardziej trochę osadzeni, e, silni, e, dający też tacy mężni i właśnie tutaj każde dziecko potrzebuje tego, tego mężczyzny, faceta, ojca, aby poczuć tą siłę i odwagę. I teraz jeśli ktoś mi powie, no dobra Ewa, ale jeśli tego ojca nie ma, z różnych powodów. Wiecie co, ja zawsze to, co mi pokazują konsultacje, to ja zawsze mówię, że Bóg zawsze stawia jakiegoś tam tego, tego osobnika na drodze, tylko pytanie, czy my go dostrzegamy. Tak? Bo to nie, niekoniecznie musi być zawsze tato. Jak jest tato, no to coś, coś pięknego. Ale czasami jest to dziadek, jest czasami wujek, jest to czasami ojczym, albo nauczyciel też się zdarzało. Zawsze ktoś będzie, który będzie tym wzorcem, który nagle jak znajdujemy, przerabiam z kimś historię, to nagle o, przecież on był, był dla mnie i on widział we mnie. Tak? To silne dziecko, to odważne dziecko. Tak? I tutaj czasami znalezienie tego, tej osoby jest ważne. No ale jak są mamy, które bardzo ważne, bardzo im zależy, żeby to dziecko trzymać przy sobie, żeby jej pilnować, żeby dać jak najwięcej. Często te mamy bardzo krytykują tych facetów, no bo zrobi nie tak, zrobi niedokładnie, ja zrobię to lepiej. No jeśli masz takie podejście, no to to tak naprawdę nie jest problem i ty to robisz problem dziecku, który nie może budować swojej siły. Bo jeszcze raz zaznaczam, dziecko, które jest tylko przy mamie, tak naprawdę, jasne, nie mówię, że nie odniesie jakby czy sukcesu i czy tak dalej, ale tam nie ma takiej odwagi, tam, tam nie ma tego takiego osadzenia, tak? Więc tutaj ten ojciec jest bardzo ważny, więc nie bójcie się puszczać dzieci po prostu też yy, do tatusiów, tak? Ostatnio nawet też dużo ktoś mi zadał, Ewa, jak mam budować poczucie własnej wartości mojego dziecka? To ja <laughs> napisałam jedno zdanie, po prostu niech będzie bliżej ojca.
Niech będzie też bliżej ojca, tak? Bo też zaznaczam, że dziewczynki zawsze będą przy mamie, tak? Natomiast chłopcy po siódmym roku ważne, żeby poszły w ramionach ojca, bo tam będzie budowanie tej męskości, tej odwagi, tej siły. To jest ważne. Więc tutaj y, ja bym też właśnie spojrzała, na ile to dziecko ma dostęp do tego taty. I naprawdę nie patrzcie pod tym kątem, że ty zrobisz lepiej, czy on coś zrobi źle i tak dalej, i tak dalej. Tak? No bo pamiętajcie, zaznaczam, jeśli jeszcze raz, jeśli ktoś robi coś pierwszy raz albo się uczy, no to nie zrobi na przykład tak jak ty. No bo ty na przykład jesteś cały czas z tym dzieckiem. Tak? Więc tutaj naprawdę luzujcie w tym temacie. Drugie, ja bym się też przy, przyjrzała temu, jakie ty masz te poczucie własnej wartości. Bo często oczekuje się od dziecka to, czego ja sama nie umiem, boję się, nie potrafię, no to co, dziecko ma rekompensować te twoje braki, tak? Tak naprawdę, jeśli dziecko nie słyszy często krytyki, jasne, bo tutaj zwrócenie uwagi to nie musi być krytyka, ale jeśli dziecko przychodzi na przykład do ciebie, bo coś czuje, że ono coś osiągnęło i się tak cieszy z tego, a ty mówisz, pff, przecież na więcej cię stać. No to w pewnym momencie to dziecko gdzieś tam traci to poczucie własnej wartości. Wycofuje się. Tak? Więc tutaj też ważne, żebyś się przyjrzeć, czy ty widzisz to dziecko, czy ty doceniasz to dziecko, czy ty doceniasz te jego starania. To jest bardzo ważne. Tak? Czy ty widzisz to, że on chce, nawet jak mu się nie udaje, ale czy ty jesteś obok? Czy jesteś obok, jak doświadcza jakichś porażek albo zrobi coś źle? Czy jest to wspieranie, czy jest to wyrzucanie? Mogłaś lepiej, na więcej cię stać, a czemu tak mało? To są komunikaty, które demotywują i oddalają ciebie od dziecka. Więc to jest tak ważne, że jeszcze raz zaznaczę. Tato jest bardzo ważnym elementem tutaj dla każdego dziecka. Dwa, pytanie, na ile ty widzisz to dziecko. Na ile ty też dajesz mu, bo często właśnie, wiecie, mamy właśnie, yy, często są właśnie zaniepokojone, że moje dziecko nie jest tak odważne jak, nie wiem, dziecko mojej koleżanki, albo często są porównywania, ale dziecko potrzebuje akceptacji do tego, jakim jest. I to jest ta wartość. To buduje mu poczucie własnej wartości. A nie porównywanie do kogoś, że ktoś ma być taki jak pani Z, czy ktoś. Twoje dziecko nie będzie jak ktoś. Twoje dziecko po prostu <laughs> ma być sobą. Tak? I to buduje mu tak naprawdę tą siłę. I siłę też poczucie wartości budują mu rodzice, którzy są obok. I ono, to dziecko zawsze czuje, że może przyjść w każdej sytuacji. I będzie miał to wsparcie, a nie tak powiem brzydko wyżygiwanie. Tak? Że czegoś nie zrobiło. Dziękuję za dziś. Dajcie mi znać, jakie macie swoje doświadczenia. Może ty też tego doświadczyłaś za dziecka, że nie było tego wsparcia, może taty. Tak? Każda tutaj uwaga jest bardzo cenna. Dziękuję za dziś i do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.